Dzień dobry, dzień dobry.
<laughs> Kochani, nie zatrzymujemy się z naszym spektaklem 7 i pojawiają się kolejne miasta. Mamy dobrą informację dla Olsztyna.
Zapraszamy.
W kwietniu Was zapraszamy, dokładnie 16 kwietnia. Zostawiamy Wam oczywiście link do biletów.
Nie możemy się doczekać, aż się zobaczymy z Wami.
Bardzo. Już byśmy chcieli, no ale jeszcze trochę czasu potrzebujemy na wytrenowanie wszystkiego. Będzie dużo tańca.
Oj, będzie, będzie.
Pięknego tańca.
Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie.
W tej hali zdjęciowej kręcimy stosunkowo krótko, ale niektóre przestrzenie, jak na przykład to jest mieszkanie Grażyny, jest odzwierciedlone. Wygląda dokładnie tak samo, tylko wcześniej znajdowało się na innej hali. Mieszkanie, w którym zresztą zaczynałam jako 7-letnia dziewczynka. Tylko wtedy ono znajdowało się po prostu w innym budynku. Słuchajcie, jeśli macie jakieś pytania o pracę tutaj, o najdłuższy serial w kraju, to zostawiam Wam okienko. Chętnie w oczekiwaniu na swoją scenę Wam odpowiem. Co ja tam mówię?
Co ty tam mówisz?
Co ja tam mówię?
To ty kama?
To ty kama? Dawaj, jedziemy.
Puk, puk, mogę?
To ty kama?
Nie, święty Mikołaj.
<laughs> Tak się właśnie uczymy tekstu. Tutaj nie tylko są mieszkania, jest bardzo dużo Elmedu, czyli przychodni, jakieś biura. No i mój gabinet. Fizjoterapeutyczny gabinet Bożeny.
Trzymajmy się! Jeszcze będzie detal, słuchajcie, do tej sceny.
Ale to jeszcze za jakieś parę minut.
Dzisiaj graliśmy właśnie tu. No z tą panią na przykład bardzo lubię. A, ujdzie, nie ujdzie, ujdzie, ujdzie. Ale jeszcze z Konradem, czyli Miłoszkiem, z Małgosią Sadowską, z Małgosią Stroską-Królikowską, z Krzysiem Janczarem, bo z nimi gram najwięcej i kocham tę rodzinkę naszą. No ale poza aktorami tu jest też ekipa cudowna. Z tą panią bardzo mi się dobrze współpracuje. Bardzo, bardzo, bardzo. No, więc fajnie tu mamy. Pa! To wszystko zależy, słuchajcie. Każdego dnia w tym akurat serialu jest 6-7 scen. Ale ja rzadko kiedy mam cały dzień. Często przyjeżdżam na pół dnia po prostu. Czasami zdarza się przyjeżdżać na jedną czy dwie sceny. I tych dni w miesiącu mam dosłownie kilka. No czasami kilkanaście, jak coś tam więcej jest napisane w naszym wątku. Ale właśnie dzięki temu ten serial z niczym mi nie koliduje i mogę robić różne projekty jednocześnie.
To jest najczęściej zadawane mi pytanie, również przez dziennikarzy. I jedyne momenty, kiedy pojawiały się takie myśli, to był okres nastoletni, kiedy trenowałam 7 dni w tygodniu, chodziłam do szkoły i jeszcze raz na jakiś czas byłam na planie. I wtedy czułam się absolutnie przemęczona momentami i wtedy myślałam, żeby z czegoś zrezygnować. Ze szkoły nie mogłam, z treningów tańca nigdy bym nie zrezygnowała, więc jedyne, co mi przychodziło do głowy, to Klan, ale odespałam, zregenerowałam się, odpoczęłam i wracałam, bo też to był zawsze to było zawsze moje źródło dochodu, więc dzięki temu w zasadzie mogłam tańczyć. To i tak nie pokrywało całego kosztu tańca sportowego, ale jednak pomagało. Od 99, czyli to już 26 lat. I też tyle tańczę, bo jednocześnie zaczęłam też tańczyć już sportowo wtedy, zawodowo, jak miałam też 6-7 lat jakoś. Chcę jeszcze podkreślić jedną rzecz w tym całym Q&A. I to się też tyczy tamtego pytania, czy nigdy nie chciałam zrezygnować. Słuchajcie, jestem w miejscu, to jest produkcja, która bardzo szanuje wszystko to, co dookoła mnie. I nigdy problemem nie był mój taniec sportowy, który też wymagał wiele poświęceń i wiele zaangażowania czasowego. Później, od kiedy jestem mamą, nigdy nie stanowiło problemu wszystko to, co mamusiowe, moje mamusiowe wyzwania. To, że karmiłam piersią również na planie zdjęciowym. Teraz wszystkie projekty, w których chcę brać udział, teatr, różne programy, zawsze jesteśmy w stanie się dogadać. Na ten moment nie mam takich planów. Ja za daleko w przyszłość nie wybiegam, bo chcę żyć tu i teraz, planować tylko trochę do przodu. Ale wiecie co, ja chcę żyć i pracować zgodnie ze swoimi wartościami. I tutaj w Klanie mogę też pracować, szanując swoje wartości, na przykład taką wartość, jaką jest rozwój. I dzięki temu, że Klan mi z niczym nie koliduje i ja mogę sięgać po nowe wyzwania, mogę grać w teatrze, mogę robić różne inne projekty, to mogę się cały czas rozwijać i jednocześnie grać w Klanie. I tutaj też duży wykrzyknik, taki czysto zawodowy, kobiecy. Kochane, jeśli tylko macie taką możliwość, aby mieć kilka źródeł swojego dochodu, żeby zawsze czuć się bezpiecznie, to też warto to rozważyć. I ja też tak właśnie żyję i pracuję. To już tak na koniec, bo właśnie lecę po dzieci. To wszystko jest możliwe.
Ja wiem, że to zdanie to jest wszystko kwestia organizacji, jest już mocno wyświechtane i inni rodzice, mamy tego zdania nie lubią, ale uważam jednak, że dyscyplina, której się nauczyłam na przestrzeni całego swojego życia, czyli łączenia bardzo dużej ilości obowiązków, daje mi taki zasób łączenia bycia mamą ze wszystkim tym, co robię i ogarniam. I jestem z siebie bardzo dumna. Czasem jest bardzo trudno i jednocześnie jestem bardzo z siebie dumna. Staram się tak to robić, żeby plan zdjęciowy czy inne moje obowiązki były wtedy, kiedy dziewczynki są w placówkach, w szkole i w przedszkolu. A jeżeli tak się nie udaje, bo wiadomo, są różne rzeczy, są też wieczorne różne zajętości, wtedy moja mama mi bardzo pomaga. Natomiast robię absolutnie wszystko, żeby spędzać z moimi dziewczynkami jak najwięcej czasu, łącząc to z pracą zawodową. I wtedy myślę, że i one, i ja jesteśmy szczęśliwe.